Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Tapicer w Akcji. Dzisiaj Wam opowiem o skórach meblowych. A więc moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, tak jak przed momentem wspomniałem, trochę więcej o skórach naturalnych meblowych. Natomiast nim przejdę do omawiania tematu, osoby, które pierwszy raz są na moim kanale, zachęcam do tego, żeby subskrybowały kanał, aby ich nie ominęły kolejne bardzo ciekawe filmy. Również zapraszam na social media, czyli Instagram oraz Facebook. Wszystkie linki znajdziecie w opisie poniżej. A więc przechodzimy do, do omawiania tematu. Moi drodzy, skóra naturalna. Jest to produkt bardzo wdzięczny, ale też wymagający od tapicera, dlatego trochę więcej trzeba wiedzieć na, na temat właśnie tego produktu. Mamy kilka rodzajów generalnie skór i w zależności jaki efekt chcemy uzyskać po tapicerowaniu mebla i do czego ma służyć mebel, taki rodzaj skóry powinien być użyty. Oczywiście tutaj klient ma ostateczną jakby decyzję, natomiast waszym zadaniem będzie poinformowanie go, co z danym rodzajem, jak się będzie ta skóra zachowywała, jak będzie wyglądała podczas użytkowania, jak będzie się zmieniała, bo też są takie skóry, które, które zmieniają się z biegiem czasu w czasie użytkowania mebla. A więc moi drodzy, pierwsza informacja, czyli mamy skóry gładkie z warstwą pigmentową, skóry antyczne, nubuki, skóry pull-up oraz skóry P U, to jest laminowane, zazwyczaj są to dwoiny. Jakie są różnice? Tak na szybciutko Wam pokażę. Następnie Wam parę takich innych ciekawostek opowiem dotyczących właśnie skór. A więc jeżeli chodzi w ogóle o najbardziej, jedne z najbardziej wytrzymałych właśnie skór, to są skóry, które są pigmentowane i zabezpieczane lakierem. Właśnie przed sobą mam taką skórę. To akurat jest skóra antyczna, jak na załączonym obrazku widać. Ma tutaj, ona jest cieniowana, ona jest malowana i generalnie można powiedzieć w ten sposób, że wiele osób myśli, że to, co jest widoczne na, na skórze, to jest jakby oryginalna skóra. Oczywiście są takie skóry i one są jedne z najdroższych, bo tutaj ta cena jest też uzależniona od gatunku tej skóry. Czym skóra jest lepszej jakości, jest licówka, tym ta cena jest wyższa i tutaj też możecie się sugerować, czy ta cena, jeżeli jest za niska, to może, może ta skóra nie być dobrej jakości. A więc na to sobie też na pewno musicie zwracać uwagę.
Są właśnie skóry licówki, które generalnie mają naturalne, naturalną strukturę, natomiast są skóry, które mają wytłaczane wzory, czyli to, co widać na skórze. Ja tutaj sobie poz- pozwolę zabrać, czyli mamy tutaj jakiś wzór, więc on jest wytłaczany. Więcej informacji, jak Was to interesuje, zapraszam na mojego bloga, na moją stronę. Tam znajdziecie wszystkie ciekawostki dotyczące skór. Ale wracam do tej, do tej skóry, którą ja tutaj mam. A więc wszystkie te skóry, które są zabezpieczane lakierami, one oczywiście są najbardziej trwałe, najmniej przyjmują wszystkie zewnętrzne substancje, jak pot, brud i tak dalej. Najłatwiej są, najłatwiejsze są w utrzymaniu i to jest też, też ważna informacja, bo wiele osób, klientów, z którymi rozmawiam, są przekonane, że jeżeli kupują sobie mebel ze skóry, nie trzeba nic z nim robić, on, on będzie im służył przez wiele, wiele lat. To nie jest prawda. Słuchajcie, musicie, musicie dbać o, o tą skórę, musicie ją czyścić, musicie używać specjalnych preparatów, które nawilżają tą skórę, żeby ona cały czas miała te funkcje, które ma. Ona też wysycha tak jak ludzka skóra. A więc, moi drodzy, kolejny rodzaj skóry to jest skóra anilina. Jaka jest różnica pomiędzy tą z powłoką lakierniczą, a tą, która ma porę, pory otwarte, dzięki czemu jest dużo przyjemniejsza, jest miękciejsza ta skóra, łatwiej się nią formuje. Polecałbym ją do mebli tego typu, jak tutaj mamy tego uszaka, czyli pikowanie Chesterfield, lepiej się nam układa niż wszystkie te sztywniejsze skóry. Tutaj pokażę Wam, z racji tego, że pory tutaj w tej skórze są otwarte, przygotowałem takie doświadczenie. Tutaj mamy z, z warstwą lakieru, nanoszę sobie tutaj trochę wody. Próbuję tutaj do środka jakby, o, trochę za dużo nawet, ale próbuję to jakby wmasować, ale nie udaje się, ponieważ tutaj ta warstwa tego lakieru zabezpiecza nam przed wchłonie-, wchłonięciem płynu do środka. To ściągnę. Natomiast tutaj przy tej skórze, tutaj sobie złapię, zrobię sobie jakiś taki, o, okej. Trochę wody. A tutaj wmasuję i zaraz powinno się pokazać O, nie wiem, czy to jest widoczne. O, już widać, że tutaj dzięki temu, że nie jest tutaj, nie ma tego e, zabezpieczenia lakieru, więc e, ta woda wsiąknęła do środka i a skóra się przebarwiła. E, co ważne, to jest bardzo ważna informacja dla Was, dla klientów, e, którym będą przekrywane meble, e, ponieważ jakiekolwiek rozlane płyny, zresztą tu widać, o, teraz świetnie widać, że nawet tutaj nie, nie wcierałem, a tutaj woda ładnie spływała i od razu zostawiła ślady. Trzeba pamiętać, że przy tego typu, przy tym typie skóry wszelkie rozlane płyny będą nam szybko wchłaniane. Jeżeli będą one gdzieś tam zabarwiane, to ten kolor będzie przechodził w tą skórę. No i oczywiście ludzki pot, tłuszcz będzie tutaj wciera, wścierany w tą, tą skórę i ona będzie jakby cały czas nam pracowała, będzie się zmieniała, czyli czym będzie starszy mebel, ten, ta skóra będzie ciemniejsza i to są jakby walory dodatkowe tej skóry, więc trzeba mieć tą świadomość, jeżeli ktoś takie rzeczy lubi, to jak najbardziej może sobie użyć taką skórę na, na mebel. I ważna rzecz oczywiście, jeżeli to jest mebel często używany, no to wiadomo, że ta szybkość e, zmiany tych kolorów, tego wcierania będzie bardzo, bardzo duża, więc tutaj trzeba się zastanowić, czy coś takiego e, chcemy uzyskać podczas użytkowania. Moi drodzy, kolejną skórą jest nubuk. Bardzo fajna skóra, również struktura otwarta, niejednokrotnie spotykana na butach, więc doskonale wiemy, jak się ta skóra zachowuje. Czyli tak jak w przypadku wcześniejszej, trochę wody i już tutaj jest to wchłaniane, więc mamy tą świadomość, że ten kolor będzie nam się cały czas zmieniał, to co przed, przed chwileczką powiedziałem. Natomiast bardzo przyjemna, mięciutka, ładnie wygląda na meblu. Także jakby jak ktoś lubi takie, taki efekt, bardzo polecam. No i moi drodzy, kolejny rodzaj skóry to jest bicast. Jest to skóra e, laminowana poliuretanem i e, tutaj doskonale to widać na załączonym obrazku. Jest to zazwyczaj wykonywane na dwoinie, czyli jest skóra o jakiejś tam grubości rozcinana i ta dolna warstwa jest właśnie pokrywana tym poliuretanem. Jest to skóra dużo, dużo sztywniejsza niż poprzednie, głównie używana w meblach prostych, żeby nie było za dużo zagięć, ponieważ ta sztywność będzie nam przeszkadzała. No i jak już robiliśmy tamte, tutaj też jeszcze zrobię. Oczywiście tutaj woda nie jest przyjmowana, więc e, można spokojnie używać. Co prawda może nie rozlewać płyny, ale jeżeli coś się rozleje, nie ma problemu, żeby mm, wziąć i ściągnąć to jakąś mięciutką szmateczką lub jakimiś e, środkami, którymi wchłoną tą wodę. Moi drodzy, mm, jeszcze taka e, ciekawostka, może to odłożę. Tutaj e, możecie zerknąć e, jeszcze na inne rodzaje skór, co można generalnie tutaj e, ciekawego stworzyć e, z tej naszej skóry naturalnej, czyli różne, różne struktury e, można wytworzyć. Są firmy, które wytwarzają takie cuda. Zerknijcie. To jest wszystko naturalna skóra. Natomiast oczywiście to, co tutaj na załączonym obrazku, to jest wytłaczane, jakieś złote, zwierzęce, różne faktury naturalne. Zobaczcie, ta, takie cuda można sobie zakupić. No i teraz kolejna, kolejna informacja, moi drodzy. Jeżeli otrzymujecie z hurtowni, zakupujecie skórę, dostarczają wam ją do waszej pracowni. Zazwyczaj ona jest poskładana, poskładana w kostkę. Bardzo ważna rzecz, żeby jak najszybciej rozpakować tą skórę i e, sposób przechowywania. Najlepiej by było, żeby ta skóra była rozłożona, cały błam był rozłożony na jakimś stole, na jakimś podejście, albo, albo żeby cała powierzchnia była na płaskim. Natomiast mam tą świadomość, że nie każdy z nas, ja też oczywiście mam ograniczone e, powierzchnie lokalowe, więc nie mogę tak sobie przetrzymywać tej skóry. Więc e, jaki inny sposób? E, można tą skórę przewiesić, można zrobić sobie jakiś koziołek dość wysoki, tak żeby tą skórę przewiesić na pół i żeby ona nam sobie zwisała. Ewentualnie w najgorszym razie, tutaj sobie rekwizyt wyciągam, e, właśnie taką papierowy rulon nawinąć można. Oczywiście by musiał być trochę większy, jeżeli jest błam skóry większy. Musicie sobie to całość nawinąć, uważać, żeby gdzieś jakieś zagięcia nie powstały, ponieważ jeżeli Ta skóra będzie magazynowana przez dwa, trzy, cztery miesiące, to może dojść do odkształcenia górnej powierzchni, no i może to być struktura już nieodwracalna, więc może to być błąd, który będziecie musieli naprawić. Ja tutaj przygotuję stół do kolejnej rzeczy, o której Wam koniecznie muszę powiedzieć. A więc, moi drodzy, stół przygotowany, co prawda nie taki, jak, na, jaki, na, na jakim ja codziennie używam przy rozkroju skór, ponieważ z racji tego, że tutaj jednak mam ograniczoną powierzchnię, kamerzyści niestety nie, poz-, <laughs> nie pozwolili mi zrobić większego stołu, e, dla, <laughs> dlatego, dlatego zrobiłem to tylko na takiej połówce. E, to o co mi konkretnie chodzi? Najlepiej, gdyby to była duża powierzchnia, żeby cały błam mógł być położony na, na stole i żebyście mogli się dokładnie przyjrzeć, ponieważ przed przystąpieniem do prac e, musicie dokładnie zobaczyć, jaki jest, e, jaki jest stan e, skóry. I tu wy i wasi klienci muszą mieć świadomość, że to jest produkt naturalny, czyli jakiekolwiek widoczne żyły, e, blizny, ukąszenia po zwierzętach, to jest naturalna rzecz i to nie jest wada skóry. Natomiast e, zawsze, jeżeli wam to bardzo przeszkadza, można to w jakiś sposób ominąć. I właśnie na tym to polega, żeby dokładnie sprawdzić przed rozkrojem e, tą naszą skórę. A więc e, co robimy? Rozkładamy generalnie sobie całą tą skórę, tak jak wspomniałem, na, na stole. Ja tutaj mam ograniczoną powierzchnię, ale postaram się jakoś to pokazać. A więc tak, pierwsza informacja, znajdziecie na samych krawędziach takie oto odgniecenia, to są przy garbowaniu, są takie łapki tutaj, trzymają tą skórę. No i oczywiście tutaj one się odgniatają, trzeba je odciąć. Najlepiej by było od razu nożyczkami wszystkie te elementy, które są e, jakieś e, wady, które są przy krawędziach. Ja biorę sobie nożyczki i normalnie, a może zabiorę, o, normalnie sobie biorę, cyk i wycinam. Nie mam już tego w ogóle tutaj na tej krawędzi, więc nie, nie ma takiej, takiego zagrożenia, że ja to wykorzystam. Pamiętajcie o tym, że wszędzie tam, gdzie są pachwiny zwierzęcia, ta skóra jest troszeczkę inaczej ułożona, inaczej jest, jest bardziej porozciągana, dlatego wszystko, ta struktura, ta powierzchnia tej skóry jest bardziej pofałdowana i jest to naturalna rzecz. Te miejsca raczej wykorzystywałbym w miejscach, w meblach, tam gdzie jest mało widoczne.
E, ok, i kolejna e, jakby wada tutaj przy, przy garbowaniu, później po, przy nakładaniu pigmentu, e, skóra mogła się lekko podłożyć. Tutaj natomiast jest a, widać rozciągnięta, więc to jest na pewno wada. I teraz czym to oznaczamy? Generalnie ja sobie sprawdzam pierwsz, w pierwszej kolejności prawą stronę e, skóry. Można zaznaczać to na różne sposoby, różnymi rzeczami. Generalnie ja sobie używam zwykłego czarnego markera. Są przeciwnicy tego, ja, mnie akurat to nie przeszkadza. E, I tak jak tutaj mamy ten błąd, zaznaczamy sobie zarysy tego, tego błędu, żebyśmy dokładnie wiedzieli, w którym miejscu on jest. Do rysowania po prawej stronie mamy takie specjalne pisaki. Są to takie długopisy, którymi o tutaj pokażę, nie wiem, czy to kamera wi-, widzi. Myślę, że tak. O, obracam. Zaraz zobaczymy, czy tutaj, czyli tutaj możemy sobie rysować. Ten kolor później można zmyć, nie ma żadnego problemu, więc na prawej stronie również można to rysować. Ewentualnie długopisem oczywiście po, po lewej stronie też można sobie zaznaczać miejsca, w których są jakieś, jakiekolwiek uszkodzenia. A więc tak, mamy tą powierzchnię. Tutaj akurat ten typ skóry jest, gdzie lico jest otwarte, więc tutaj wszystkie zadrapania, takie to jest rzecz naturalna, ale tutaj na przykład mamy lekkie przebarwienia, e, które mogą wpłynąć na estetykę e, naszego mebla, więc jeżeli stwierdzimy, że to nie jest korzystne, zaznaczyć sobie od razu w, w miejscu, złapać sobie, przerysować kółeczko czy prostokąt taki, mm, taką powierzchnię, gdzie jest to uszkodzone. Kolejna rzecz, też rozciągnięcia. Wszystkie te elementy, które tutaj widzimy, koniecznie musimy sobie pozaznaczać do tego, żeby je wyeliminować w czasie wykroju. Jakieś przebarwienia, zgrubienia też można wziąć sobie, pozaznaczać, żeby je poomijać. No i tutaj na tej skórze akurat widać, że gdzieś pigment tutaj o, Jest kropeczka wyraźna, <laughs> niekorzystnie będzie to wyglądało, więc znowu z drugiej strony sobie zaznaczamy, e, po, czyli po lewej stronie, te miejsce, gdzie, e, gdzie jest to uszkodzenie. Dlaczego po lewej stronie? Ponieważ ja osobiście wszystkie, e, wszystkie wzory, które robię, wycinam sobie tutaj na, e, na lewej stronie, a tak dokładnie rysuję tutaj, żebym później w czasie wycięcia mógł e, sobie fajnie to wszystko powycinać i żebym dokładnie wiedział, gdzie są te braki. Ponieważ przy skórze niestety, ale my musimy manewrować takimi, e, takie puzzle układamy, e, większe, mniejsze elementy, żeby w jak najbardziej korzystny sposób wykorzystać tą, tą skórę. Ok, więc w taki sposób ja sobie oznaczam. Pierwszy sprawdzam prawą stronę. Jak mam sprawdzoną wokoło e, cały błam poopisywany. Następny etap to przechodzę, przewracam skórę na lewą stronę i tą samą czynność powtarzam co wcześniej, czyli wszystkie sprawdzam, czy teraz na lewej stronie nie widzę jakichś uszkodzeń. A więc, moi drodzy, jeszcze jedna, jedna informacja. Jak tutaj e, na lewej stronie znajdziecie tutaj e, błamu, ile jest metrów kwadratowych. E, tutaj jest cztery metry kwadratowe, więc to też z całą pewnością e, znajdziecie. O, tutaj na tej skórze mamy tu. Szukałem, szukałem, w końcu pięć przecinek sześćdziesiąt cztery metra kwadratowego. A więc, moi drodzy, e, w ten sposób sobie musicie wziąć tą skórę, dokładnie oznaczyć e, wszystkie błędy. Jeżeli to macie zrobione, wtedy możecie przechodzić sobie do wykroju, układania waszych elementów i rozkroju zszywania. A propos, moi drodzy, zszywania, do skór używamy specjalnych igieł, które są do tego przeznaczone. Jest, jest ich kilka, natomiast znajdziecie je pod takimi symbolami jak L R, S, L L lub S D. One się różnią w czasie zszywania skóry, one różne, kształt samego szycia jest troszeczkę inny, ale jest to ważne, żeby używać właśnie igieł do skór naturalnych, ponieważ one mają końcówkę. Ja za sekundę pokażę na, na zbliżeniu. Ta końcówka jest takim grotem, ona jest zaostrzona, ona rozcina skórę, a nie ją przebija. Jeżeli chodzi o igły, moi drodzy, generalna zasada, czym cieńsza, tym lepiej, natomiast musimy mieć tą świadomość, że skóra jednak ma pewną swoją grubość, dlatego ja bym proponował, żeby grubość tej naszej igły, która będzie używana do zszywania skór, była w granicach sto dziesięć. sto dziesięć taka grubość. Oczywiście jeżeli używamy grubszych nici, do których za, za sekundę Wrócę, to trzeba użyć grubszej igły, ale generalnie około sto dziesięć powinna w zupełności wystarczyć. Według producenta jedna igła w granicach ośmiu godzin powinna nam służyć, po ośmiu godzinach powinna być wymieniana. Myślę, że mało kto stosuje się do tego zalecenia. Natomiast tępa igła na pewno będzie nam robiła bardzo dużo szkody, więc jeżeli uderzycie w blat roboczy, koniecznie ją wymieniajcie. Kolejna informacja, jeżeli chodzi o igły, jeżeli wymieniacie na grubszą, cieńszą, nie wrzucamy ją do szuflady, ponieważ ona się tępi. Zawsze wkładamy ją do pudełeczka oryginalnego i w ten sposób powinna być przechowywana i to jest bardzo ważna rzecz. Wydaje się trochę śmieszna, ale naprawdę uwierzcie mi, że ważna. No i jedna z ostatnich rzeczy, jeżeli chodzi o nici do skór, muszą one być bardzo mocne. Ja osobiście używam grubości nici czterdzieści, czyli cyfra czym jest niższa, tym jest grubsza nić. Jeżeli chodzi o stębnowanie, to dziesiątka, piętnastka. Oczywiście mówię tutaj o maszynach przemysłowych, które potrafią sobie poradzić z taką grubą nicią. Możemy sobie w ten sposób rozszywać ozdobnie nasze nici. Piętnastki, trzydziestki, takie grubości najlepiej sobie używać do łączenia tych skór. A więc moi drodzy, tym sposobem dotarliśmy do końca naszego odcinka. A więc moi drodzy, oczywiście jest to tylko strzępek informacji, jeżeli chodzi o skóry naturalne. Jest tego dużo, dużo, dużo więcej. Po więcej informacji zapraszam na mojego bloga. Oczywiście zapraszam na social media, na Facebooka, na Instagrama. Wszystkie linki poniżej znajdziecie. Koniecznie subskrybujcie kanał, jeżeli tego żeście jeszcze nie zrobili, żeby was nie ominął kolejny ciekawy odcinek. Moi drodzy, czekam na wasze komentarze. Eee, ciekawe, co w nich napiszecie. Będę chętnie odpowiadał na wasze pytania. Wrzucajcie, co byście chcieli, żebym wam jeszcze poopowiadał albo nakręcił jaki odcinek, co pokazać. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć.